Sprawa tak banalnie prosta, że bez kartki przyszedłem. Przyszło nam znowu debatować na tematy proste i nieskomplikowane. Jest nowy właściciel. W spółce akcyjnej zmienia zarząd według własnej definicji, bo jest właścicielem. I tyle gadania. No i po co te afery do cholery? Czy media są, a przepraszam, a PO to inaczej zrobiło, tak? Media, czy są media jednostronne dzisiaj? Może i nie są jednostronne, ale przypominam sobie relacje na żywo z demonstracji KOD-u jednego dnia i demonstracji PiS dosłownie następnego praktycznie dnia. Jedna była pokazywana z 20 metrów wysokości, a druga z 2 metrów wysokości. Przez przypadek oczywiście. Pan poseł z PO mówi wilcze prawo. No na pewno nie lisie. Dziękuję.
Dziękuję, panie pośle.